Mol zadania. Wyobraźcie sobie, że jeden mol to pudełko. W tym pudełku są zamknięte cząsteczki żelaza i jest ich, jak pamiętacie, sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. Pamiętajcie, że w jednym molu zawsze jest dokładnie taka ilość elementów. Na początek omówimy dwa typy zadań z molami. Pierwszy to sytuacja, w której znamy liczbę moli, ale nie znamy liczby wszystkich elementów znajdujących się w tych molach. Drugi sytuacja odwrotna, w której znamy liczbę elementów, ale nie znamy liczby moli, w których znajdują się te elementy. Zadanie pierwsze, ile cząsteczek żelaza stanowią cztery mole? Z treści zadania wynika, że są cztery mole, a w każdym z nich jest po sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek żelaza. A zatem pytanie brzmi, ile jest wszystkich cząsteczek żelaza, jeśli w jednym molu jest sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek żelaza? Odpowiedź jest prosta. Podaną liczbę moli mnożymy przez liczbę cząsteczek znajdujących się w jednym molu. Czyli cztery mole razy sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej równa się dwadzieścia cztery przecinek zero osiem razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. Odpowiedź brzmi, w czterech molach jest dwadzieścia cztery przecinek zero osiem razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek żelaza. W drugim zadaniu mamy odwrotną sytuację, a mianowicie musimy podać, ile jest moli, jeśli wiemy, że atomów sodu jest dwanaście przecinek zero cztery razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej, a w jednym molu jest sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej atomów sodu. Rozwiązanie polega na podzieleniu liczby atomów sodu przez liczbę atomów zawartą w jednym molu. Liczba moli atomów sodu, N równa się dwanaście przecinek zero cztery razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej dzielone na sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. Skracamy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej i dzielimy dwanaście przecinek zero cztery na sześć przecinek zero dwa, w wyniku otrzymujemy dwa. Odpowiedź brzmi dwanaście przecinek zero cztery razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej atomów sodu to dwa mole.
Zadanie trzecie. Oblicz, ile cząsteczek stanowią dwa mole wodoru. Dane. N równa się dwa mole. Szukane. Ile cząsteczek wodoru jest w dwóch molach? Przypomnienie, jeden mol wodoru ma sześć i dwie setne razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek wodoru. Rozwiązanie, x równa się dwa mole razy sześć i dwie setne razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. Czyli x równa się dwanaście i cztery setne razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. Odpowiedź, w dwóch molach jest dwanaście i cztery setne razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek wodoru. Zadanie czwarte. Oblicz, ile moli stanowi piętnaście i pięć setnych razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek wody. Dane. piętnaście i pięć setnych razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek. Szukane. N, czyli liczba moli. Rozwiązanie. N równa się piętnaście i pięć setnych razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej, dzielone na sześć i dwie setne, razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej. W wyniku otrzymujemy dwa i pięć dziesiątych mola. Odpowiedź, piętnaście i pięć setnych razy dziesięć do potęgi dwudziestej trzeciej cząsteczek wody to dwa i pięć dziesiątych mola.